Eternity later.
Widzowie, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Widzę, że pierwszy filmik Wam się mega...
Na miary i jak będę z Patrykiem.
Widzowie, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Pierwszy film Wam się mega spodobał, więc mam nadzieję, że w tym będzie podobnie. Dzisiaj robimy coś mega mocnego, jak dla mnie, bo robimy nową fryzurę, takiej, której jeszcze nie miałem, więc zaraz się dowiecie, co to dokładnie będzie. Jest to ostatnia fryzura w sumie na mojej liście z takich moich fryzur do odhaczenia i jestem ciekaw w ogóle, czy mi to będzie pasować, czy nie, ale przekonamy się już za chwilę. Widzowie, musimy rozstrzygnąć oficjalnie zakład mój i mojego wspaniałego operatora, a mianowicie założyliśmy się, że jeżeli po pierwszym filmie w niedzielę, czyli równy tydzień po dodaniu tego filmu, będzie mniej niż 1000 wyświetleń, to wygrywam, nie, to operator wygrywa dziczka, a jeżeli będzie więcej niż 1000 wyświetleń, to jak wygrywam dziczka, oczywiście dziczek winogronowy, więc sprawdzamy oficjalnie, ile mamy wyświetleń. Uwaga,
Przepraszam widzowie, ale <clears throat> nie doceniłem was niestety.
17 tysięcy wyświetleń. Widzowie, zakład wygrany. Panie operatorze, dziczek winogronowy poproszę.
Za taki wynik to chyba zgrzeweczkę nawet całą.
Było przyjemne. Dobra, lecimy na kawkę, na której sobie odpowiemy na kilka pytań, więc zapraszam. Widzowie, musicie mi wybaczyć, że jestem tu teraz w kapturze, ale fryzurka już jest gotowa, ale zanim zobaczycie efekty nowej fryzurki, to odpowiem na kilka pytań, które zadaliście jakiś czas temu na Instagram. Dobra, na telefonie mam wszystkie pytania, które zadaliście zapisane, więc jemy sobie ciasteczko, nasz operator pije kawkę i odpowiadamy na pytanka. Pytanie numer 1, podstawowe pytanie, ile masz lat? Obecnie mam 28 lat, jestem rocznik 97. Dobra, kolejne pytanko. Czy masz jakąś wybrankę? Nie, na chwilę obecną nie mam żadnej wybranki. Co najczęściej robisz, gdy masz wolny czas? To jest w sumie ciekawe pytanko, bo tego czasu wolnego jest mało, ale najczęściej albo oglądam jakiegoś YouTubka, albo też gram w piłkę, w sensie idę ze znajomymi pokopać sobie klasyczne karny wolne akcja. A co do karny wolne akcja, to jest plan z tym związany na kolejny odcineczek, ale za dużo nie będę teraz spoilerował.
Czy dalej robisz swoje specjały proteinowe? Pewnie chodzi Wam o to, w sensie tej osobie, o rzeczy, które robię często do jedzonka u siebie. Tak dalej, różnego rodzaju owsianki proteinowe, pizzę proteinową. Lubię piec, lubię gotować, sprawia mi to przyjemność, a jeszcze jak to może być zdrowe i smaczne, to jak najbardziej kwestia tylko tego czasu wolnego. Jeżeli jest go więcej, to lubię go spędzać w kuchni i coś gotować. Może nie jestem zawodowym kucharzem, ale sprawia mi to przyjemność. Twój ulubiony dzik? No, jak widzieliście przed chwilą w materiale, wygrałem z operatorem dziczka i już mówiłem smak mojego ulubionego dzika, czyli jest to smak winogronowy. Czy dbasz jakoś szczególnie o swoją dietę? Jak widać, dbam, ale zdarzają się wyjątki w postaci różnego rodzaju słodkości, ale tak, większość posiłków w ciągu dnia w miarę jest, że tak powiem, zbilansowanych. Staram się jeść około 3000 kalorii dziennie i do tego dołożyć różnego rodzaju treningi i w miarę dbam o swoją dietę. Lecimy z kolei. <laughs> Panie operatorze, proszę to dodać. Lecimy z kolejnym pytankiem. Gdzie pracujesz? Pracuję jako trener personalny w Slim Body w Rzeszowie. Osoby chętne na treningi personalne zapraszam. Dlaczego tak krótko grałeś w Polonii Przemyśl i jak wspominasz tamten czas w tym klubie? Poznałem mega fajne osoby, grałem tam pół roku, czyli jedną rundę. Zrobiliśmy w sumie dobry wynik, bo wtedy, jak w zimie odchodziłem, byliśmy na drugim miejscu. No ale niestety nie dogadywałem się z trenerem, który nie dawał mi szansy na grę, więc stwierdziłem, że trzeba zmienić klub na klub, w którym będę dostawał więcej tych szans. Ile grasz w piłkę nożną? No, gram od piątej klasy podstawówki. To z tego, co ostatnio liczyłem, to jest około 15 lat. Znaczy gram to za dużo powiedziane, ale 15 lat, no to jest spory czas. Od czego wzięła się ksywa Caszex? W sumie wiecie co, tą ksywę wymyśliłem zakładając chyba Instagrama pierwszej liceum, no to miałem wtedy jakieś 16 lat i szukałem jakiejś nazwy związanej ze swoim nazwiskiem. I wtedy mój kolega z gimnazjum, pamiętam, że ustawił swoją ksywkę na Instagramie Nowciaks, pozdrawiam serdecznie Piotrusia z tego miejsca, więc ja stwierdziłem, że jak Cach, to będzie Caszex. No i tak to powstało. Kolejne pytanko, skąd wziął się u Ciebie ten niesmak do Lewego? To nawet nie chodzi o niesmak, bo on jako piłkarz jest mega dobry, tylko po prostu Robert Lewandowski nie pasuje mi swoim stylem gry do Barcelony, bardziej bym go widział w drużynie takiej jak Real Madryt, a nie Barcelonie. No ale jak widać dobrze mu idzie, bo jest królem strzelców i no i nie ma co mu ujmować, jest jednym z lepszych napastników obecnie, ale no jakoś widziałbym w Barcelonie troszeczkę innego napastnika niż Robert Lewandowski, więc no nie do końca za nim przepadam, ale niczego mu nie ujmuję.
Zagracie z Lachem wojnę draftów? Tak, jest w planie nagrać drafta, w którym gramy razem z Lachem, tak jak ostatnio to miało miejsce, jak Lachu grał z Ziobim. Teraz jest plan, żeby zagrał ze mną, ale śledźcie kanał Lacha, tam może niedługo coś nowego się pojawić. Jak długo jesteś w SNK? No z Lachem nagrywam już trzeci albo nawet czwarty rok, więc jakieś 3-4 lata. Kolejne pytanko, troszeczkę piłkarskie. Top 3 piłkarzy w tym roku. No to moim zdaniem top trójka to jest Yamal, Pedri i Dembele. Nie mówię o kolejności, bo mniej więcej podobnie. Dembele sezon życia, Yamal w tym wieku, co on jest, to jest niesamowite, co on robi. Pedri najbardziej niedoceniany, bo no to nie jest taki napastnik skrzydłowy, on nie ma dużo bramek, dużo asyst, ale od niego się to wszystko zaczyna, więc to jest taka moja trójka najlepszych zawodników w tym sezonie. I ostatnie pytanko na dzisiaj, widzowie, jak wygląda Twój dzień od rana do wieczora? Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda mój dzień od rana do wieczora, to zapraszam Was na pierwszy film na tym kanale. Jeśli chodzi o Q&A, to by było na tyle, a teraz w końcu możecie zobaczyć, jak wygląda moja nowa fryzurka, więc już więcej nie przedłużam, tylko zapraszam, zobaczcie, co to będzie.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the record, yeah. For the record, yeah. For the record, for the record.
Dobra widzowie, widzieliście przed chwilą cały proces powstawania warkoczyków, teraz widzicie efekt końcowy, a z racji tego, że pierwszy filmik Wam się mega spodobał, to robimy sobie takie wyzwanie, że jeżeli pod tym filmikiem będzie minimum 2000 łapek w górę i 20 tysięcy wyświetleń, to robię ankietę na Instagramie i to Wy zadecydujecie, jaka kolejna fryzurka wleci. Ankieta wleci i wleci też trening. Tutaj zrobimy sobie w miejscu, w którym na co dzień pracuję, zrobimy dzisiaj trening pleców czy barków. Co myślisz? Plecy czy barki? Bo mam w sumie jedno i drugie do zrobienia, tylko nie wiem, czy dzisiaj plecy, czy jutro barki, czy na odwrót. Zrobimy dzisiaj może plecy. To wleci trening pleców, zobaczycie sobie, jaki trening ja robię, żeby nie zabrakło aspektu sportowego w tym filmie, to oprócz Q&A i oprócz powstawania nowej fryzury zobaczycie, jak wygląda mój trening. Czasami robię treningi na siłowni, czasami tutaj w miejscu pracy. Dzisiaj akurat mam przerwę między jednym a drugim treningiem personalnym, więc dzisiaj sobie zrobimy trening w Slim Body. Dla tych, którzy chcieliby się zapisać na treningi personalne, szukają jakiegoś fajnego studia w Rzeszowie, no to zapraszam do siebie. Slim Body, Witolda 8B. Tutaj sobie pracuję i tutaj też dzisiaj sobie będę trenował.
For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the
Rozgrzeweczkę zrobiliśmy, ale lubię ten moment, jak ściągam bluzę, już dobrze dogrzany. I tylko mi się wydaje, przez ten podkoszulek, że jestem duży, ale wcale nie jestem. Dobra, to co? Od podciągania zaczniemy. 3 seryjki po 8 razy. Będzie chyba git, co?
Widzowie, dajcie znać, czy jest duży, bo ja słyszałem komentarze już, że jest plackiem.
<laughs> O, ty parubo. Teraz powinienem ja mieć kamerę i na ciebie. <laughs> Dobra, pierwsza ósemeczka. Zobaczymy, jak to śmiga. Ty dodawaj dźwięk. <laughs> No ciekawe, ile bym maksa zrobił. Podciągnięć.
Wielkość zobaczą widzowie, jak będziemy robić trening ekipą.
Myślałem, że powiesz coś w stylu wielkość kanału.
<laughs> Wielkość kanału to za rok.
<laughs> Daj Bóg. Coś miałem mówić. A, no ciekawe jestem, muszę kiedyś zobaczyć, spróbować, ile zrobię maksymalną liczbę podciągnięć. Jak myślisz? Jak robię takie 3 serie po 8 na luzie?
No ja myślę, że z 15.
Z 15? No też wydaje mi się, że tak z 15.
Ja bym zrobił 3.
Tak? Dobra, to ćwiczenie muszę nazwać ćwiczeniem imienia Michała Witkowskiego. Fajnie tu czuć plecki. W sumie robię to ćwiczenie od chyba 3 tygodni i jest serio mega zajebiste, bo mały ciężar, wystarczy 25 kg, a mega dobrze czuję.
A little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. A6 all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ball and age. I'm flipping the bars, I'm flipping the, flipping the, flipping the. On record, off record, I still count wins when they doubt it. On record, off record, I let them take advantage.
Dobra, trenio zrobiony. 3 ćwiczonka ja tak przeważnie robię. 3 ćwiczenia 2 razy w tygodniu. Potem jeszcze brzuch zrobiłem, ale to już nie widzieliście. A teraz czas na przyjemności, czyli ja kontra pan operator w siatko nogę. Jeden secik tak na szybkości, bo za pół godzinki zaczynam kolejny personalny, więc lecimy z meczykiem. Do 10.
A ty masz dotąd boisko?
No do linii, tak Tak.
Aha, czyli ja dotąd mam. A.
Serwujemy zza linii. No najlepiej główką czy nogą, jak chcesz, żeby się i się odbija od tego.
A to co, musisz się odbić od tego? Co ty p***dolisz?
Może się raz odbić, czyli ja daję cyk i ty sobie raz, dwa, trzy, raz się może u ciebie odbić.
Aha.
Tylko jak atakujesz, no to jak ty atakujesz, no to musi, jak ja atakuję, no to musi przejść za tą linię. Nie mogę, że sobie zaatakuję i pójdzie mi tak, bo to sobie będziemy dawać specjalnie tam.
No dobra.
Więc specjalnie ja mogę w tą linię, a ty w tą.
Żeby zdobyć punkt, musisz się odbić odtąd, odtąd i nie możesz strzelić.
Tak.
A ile kontaktów?
3, tak jak w siatkonodze.
A.
Tylko po prostu nie, że przechodzi przez siatkę, tylko musi się zawsze o to odbić.
Tylko nie będzie na materiale film.
<laughs> Do 10.
Do ilu gramy?
Ja zaczynam.
Nie można naraz.
Co nie można?
Naraz.
Nie było powiedziane.
Zawsze nie można w siatkówce naraz. Chodzisz na siatkówkę na sekundkę 15 lat. Net? To przeszło.
No dobra, no dobra, zasady poznajemy w trakcie, widzę, dobra. Okej. Nie ma sprawy, pana, nie ma sprawy. Dobra, ja nie grałem w piłkę rok, albo dłużej.
Nigdy.
Co było?
No, God!
Nie, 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 nie dodamy tego.
O nie!
Nie dodamy.
O nie!
Nie dodamy.
Panie operatorze!
Nie dodamy.
Zaplułem i...
3, 1. Ja mam to głową trafić?
Tak, ale przed linią sobie możesz podejść. O tu no. Albo klatą, jak chcesz.
A mogę tak?
No jak trafisz?
Tylko że jak będzie to i za boisko, to dla ciebie.
Tak, tak. No to dla mnie.
Czemu tam?
Kurwa, to był czwarty kontakt!
To!
Jaki czwarty? Od brzucha ci się odbiło! Od brzucha. And the winner is... Podaję ci rękę. Pogratuluję.
Ale pierwsze 5. A rozruszałem się troszeczkę.
No nie. Tak. Następnym razem rewanż. Dobra widzowie, trening zrobiony, pograne w siatkóweczkę, Q&A zrobione, warkoczyki zrobione. Dajcie znać w komentarzu, czy siedzi Wam nowa fryzurka. Oczywiście będzie mi bardzo miło, jak dacie łapkę w górę, dacie suba. I co, widzimy się następnym razem na kanale. Miłego oglądania i siema!